Luiza urodziła się w miasteczku Virac w południowo-zachodniej części Francji trzydziestego pierwszego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku. Pierwsze lata życia spędziła ona w tym pięknym miejscu, a następnie rodzina przeprowadziła się do Paryża. Po ukończonych studiach dziewczyna wstąpiła do naszego zgromadzenia w Nancy. Odbyła nowicjat w Pont-à-Mousson, a następnie została nauczycielką. Z powodu sekularyzacji edukacji musiała zrezygnować ze swego miejsca w tysiąc dziewięćset trzecim roku i została pielęgniarką szpitalną. W tysiąc dziewięćset siódmym roku została przełożoną i dyrektorką szkoły pielęgniarskiej. Umiała znaleźć ścieżkę do każdej duszy. Siostrom, personelowi szpitalnemu i podopiecznym okazywała życzliwość, lecz była stanowcza w podjętych decyzjach. Była zainspirowana wielkim duchem miłosierdzia, także żadna ludzka bieda nie pozostawiała ją obojętną. Oto słowa jednego ze świadków. Ona umiała zauważyć potrzeby ludzi biednych. Z delikatnością okazywała im pomoc, tak że potrzebujący człowiek nie czuł się upokorzony. Ileż było dusz, które ona pocieszała, którym dyskretnie okazywała pomoc. Siostra Luiza była współpracownikiem komisji hospicyjnej. Swoim doświadczeniem, radą, inicjatywami i żarliwą działalnością wywarła wielki wpływ na tworzenie i rozwój hospicjów w Nancy. Żarliwy patriotyzm oraz heroiczne oddanie wykazywała siostra Luiza także podczas tragicznych lat pierwszej wojny światowej w latach tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście. Widzieliśmy ją dzień i noc przy łóżku chorych i rannych, otaczającą ich macierzyńską troską. Zawsze miała dla cierpiących dobre słowo, które zachęcało i pocieszało. Odważne zachowanie Boromeuszki w czasie wojny zostało odznaczone przez władze cywilne i wojskowe. siódmego stycznia tysiąc dziewięćset szesnastego roku prezydent przybył do Nancy, aby spotkać się z mieszkańcami po strasznym bombardowaniu, które przeżyło miasto. Generał Desprez zaproponował prezydentowi spotkać się z siostrą Luizą. Kiedy Boromeuszka przyszła, generał zdjął ze swego munduru krzyż wojenny i podał go Raymondowi Poincaré, mówiąc, że ta siostra jak najbardziej zasługuje na taką nagrodę. Prezydent wręczył tę odznakę siostrze, dziękując za jej wielkie zaangażowanie w ratowaniu chorych.
dwudziestego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku prezydenckim dekretem siostra Luiza została odznaczona Orderem Legionu Honorowego oraz pasowana na rycerza. Sam marszałek Foch przekazał te odznaki siostrze w obecności licznych osób cywilnych i wojskowych. Za swoją heroiczną postawę siostra Luiza otrzymała wiele innych odznaczeń. Podczas drugiej wojny światowej jeszcze raz wykazała nieustraszoność. Kiedy niemieccy żołnierze chcieli wejść na teren szpitala, stanęła w drzwiach, mówiąc, że nie dopuści, by ktokolwiek z jej podopiecznych opuścił to miejsce, zanim całkowicie wyzdrowieje. Faszyści rozzłoszczeni przeszkadzającą im zakonnicą wyciągnęli broń, aby ją zastrzelić. Przypadkiem w tym właśnie momencie podszedł niemiecki oficer i rozpoznał siostrę Luizę, z którą spotkał się podczas pierwszej wojny. Dzięki odważnej interwencji siostry szpital centralny nigdy nie był okupowany przez Niemców, w przeciwieństwie do większości innych szpitali w Nancy. Siostra Luiza nie dożyła końca wojny. Zmarła nagle wieczorem podczas dyżuru w szpitalu dwudziestego trzeciego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w wieku siedemdziesięciu siedmiu lat, po około pięćdziesięciu pięciu latach życia zakonnego.